Witam wszystkich, znajdujemy się w Poznaniu na M S I League Series. Razem tutaj ze mną jest Tarson, witam Cię, Tomku.
Witam.
Przed chwilą zagrałeś pierwszą grę z versus Forte, wygrałeś ją dwa do jednego. Jak Ci poszła pierwsza gra, co zagrałeś przeciwko niemu?
Czy w pierwszej i trzeciej grze grałem standardowo tam fast expa i, i grę makro. On w pierwszej akurat właśnie nie ogarnął i dość łatwo wygrałem. Drugą grę chciałem zagrać all-ina, co, co mi nie wyszło i bardzo fajnie tutaj Kamil skontrował i, i przegrałem. A w trzeciej grze on jakieś zagrał kosmosy, jakieś blinkstalkery z opsem jeszcze, także, także musiałem się tylko wybronić i wyreperować bunkry i, i praktycznie gra była wygrana. Pierwszy atak i, i był koniec.
A co sądzisz w ogóle o stylu gry, y, y, Fortego?
Słuchaj, no styl gry Forty to właśnie jest bardzo wielka zagadka, bo, bo nigdy nie wiesz i nigdy, nigdy nie jesteś w stanie przewidzieć, co on zagra. Czasami gra naprawdę bardzo jakieś właśnie takie kosmiczne zagrania, gdzie, gdzie naprawdę ostatnio wygrał chyba ze mną cztery zero e, przez internet, tak właśnie grając takimi kosmicznymi zagraniami, zaskakując mnie, także no, no nie wiem, no nie pasował mi jego styl, bo właśnie nie, nie wiedziałem nigdy, co, co mogę się spodziewać i, i musiałem być bezpieczny na, na, na wszystko.
Kolejną grę, którą będziesz grał, to będzie przeciwko Funkajowi. On także gra tera-, Terranem. Czy szykujesz coś specjalnego przeciwko niemu?
No, będę się starał, starał grać bezpiecznie, bo, bo Funkaj to powiedzmy taki, taki polski T L O, gdzie, gdzie też właśnie nigdy nie wiadomo, co zagrać, czy, czy jakiegoś nuka nie zagrać, czy jakiegoś Torrasza, także no będę musiał być skupiony i uważać na właśnie jakieś takie zagrania, żeby mnie nie zaskoczył i, i myślę, że będzie dobrze.
Czy jest w ogóle w turnieju jakaś osoba, której się obawiasz?
Jest, no Marcin jest Dystar, ale, ale tutaj są zupełnie inne warunki, gram na laptopach, także nikomu to nie pasuje i jest fajnie, jest śmiesznie. Także, no wiesz, no zupełnie inne warunki, zobaczymy, jak to będzie szło.
Ostatnio zdaje się przegrałeś z nim trzy do zera, prawda?
Tak, to było pierw wygrałem z nim na W C G trzy zero, później właściwie chyba w jakiejś E S L turnieju też właśnie przegrałem z nim trzy zero, także no tak raz ja wygrywam, raz on, powiedzmy, że to jest tak mniej więcej na równi.
No i co, planujesz zagrać może jakoś inaczej, żeby go zaskoczyć?
Nie no, na razie nie myślę o tym meczu, ja jeśli się spotkam z Dystarem, to będę myślał, na razie myślę właśnie z Funkajem, żeby przejść, także ja sobie tam nie planuję, bo jak się planuje, to nigdy nie wychodzi. Jeszcze, wiesz, spadnę do losers bracket, czego nie chcę.
Ym, chciałabym Cię jeszcze zapytać o taką sytuację, bo jak wiadomo E S W C zostało przełożone na piętnastego października i niestety jeden z graczy, y, polskich, który miał się tam pojawić, Mana, niestety się nie będzie mógł, nie będzie mógł przyjechać, ponieważ kolidują terminy, gdyż wtedy będzie właśnie w Nowym Jorku. Co sądzisz w ogóle o całej tej sytuacji?
No słuchaj, no co mogę powiedzieć, polska organizacja, tak, rok temu mamy powtórkę z rozrywki, to samo jest teraz, także no nie wiem, no na pewno to jest duży, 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 nie wiem, niekomfort dla Grześka, bo właśnie tak jak mówisz, że, że w tym czasie ma, ma Intel Extreme Masters w Nowym Jorku, a, a E S W C, gdzie, gdzie on na pewno jechał i właśnie z Nerciem i myślę, że on się czuł dość, dość, dość pewnie na Zerga i na pewno chciał, chciał jechać do tego Paryża na te finały światowe i na pewno by przy, przyłożył się i przy, potrenował, a, a tutaj mu zrobili takie świństwo i no nie wiem, no zobaczymy jak to, jak to rozwiążą wszyscy, ale, ale no jest niefajnie, no bo, bo naprawdę jest teraz Grzesiek na, na fali i wygrywa wszystko, co tam idzie, naprawdę ma skilla, także nie wiem, no wrzucają mu nogi, kłody pod nogi.
No, mamy nadzieję, że to wszystko się jakoś wyjaśni. A powiedz nam jeszcze, jak Ci się podoba w ogóle to miejsce, organizacja, sprzęt?
O dziwo sprzęt jest bardzo fajny, także mi podpasował, fajnie się gra, jest komfortowo, także no ja nie narzekam. Byłem rok temu na, na pierwszej edycji, gdzie, gdzie właśnie tylko było dwóch finalistów i ja tam wygrałem naprzeciwko Dajstarowi, także nie, wtedy byłem troszkę sceptyczny, a w tym roku jest o wiele lepiej, naprawdę laptopy są dobre, można spokojnie grać, nic nie laguje, nie ma żadnych e, spadków F S ów, także jestem zadowolony i jest fajnie i oby tak dalej.
A miejsce nie jest za małe?
Nie, no wiesz, no jest fajnie, ja, ja tam jakoś, nie wiem, ja nie muszę mieć wielkich hal, wielkich scen do grania, mi wystarczy po prostu komputer, żeby miał klawiaturę złożoną, żeby się zmieściła podkładka i, i mogę grać naprawdę, także jest, jest, mi wszystko odpowiada i nie narzekam.
A w ogóle rozwiązałeś już problemy ze swoim komputerem?
Nie, coś mi właśnie zaczął dysk szwankować i, i nie no, będę go rozwiązywał, bo, bo dostanę drugą grafikę jeszcze w poniedziałek i będę go rozwiązywał w poniedziałek, bo wiem, że tam tutaj ludzie się do, do, domagają streamu, biją drzwiami, oknami, także, także będę ogarniał to wszystko w poniedziałek i, i naprawdę, no ja też chcę streamować, bo, bo to jest też dla mnie, dla mnie to jest, wiesz, jakaś promocja i, i zawsze to jest właśnie dla ludzi jakaś, jakaś rozrywka, także no, to nie jest tak, że i mi się nie chce, ja nie chcę, bo no to naprawdę nie, nie trzeba dużo, dużo, żeby po prostu zacząć słuchać, tylko nie wiem, no coś komp mi nie chce przypasować.
To mam nadzieję, że wszystko się uda. Na koniec jakieś słowa do fanów?
Pozdrawiam wszystkich fanów i oczywiście tradycyjnie forum Netforce i to wszystko.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dzięki.